Dzień dobry, kochani, witam Was w takim luźnym vlogu. Będzie on, myślę, że z dwóch dni. W ogóle, jak możecie zauważyć, to ta laska jest tu. Dopiero w styczniu wpadłam na pomysł, że przecież yy, to może wisieć tu. No ale dobra, mniejsza z tym. Na pewno wiem, że w następnym roku dokupię jeszcze taką jedną taką laskę mm, cukrową i powieszę je jakby z dwóch stron i będą one z dwóch stron tak wisieć. Mojego oparzenia to mam już maść i już ją smaruję. Taka właśnie na oparzenia. Możecie zauważyć, jestem w mojej pięknej piżamce. Ja wiem, że jest styczeń, ale uwielbiam ją. Właśnie ta góra taka fajna, luźna. Tutaj, o, zobaczcie. No, jest cudowna, jest piękna i wygodna. Kupiłam w ogóle um, takie, można powiedzieć, że są takie maszynki. Właśnie tu, ma, tu jest ostrze i to jest do brwi. Kupiłam, słuchajcie, wczoraj w Action, więc jestem ciekawa, czy to mi się sprawdzi. Jakieś dziewczyny mnie w tym momencie oglądają, co właśnie używają tej takiej, nie wiem, jak to się nazywa, maszynka? Mniejsza z tym yy, i czy im się to sprawdza, to możecie mi właśnie napisać w komentarzach. Mm, no bo jestem ciekawa w sumie, czy właśnie opłaca się takie kupować. Mm. Szczypie. Ogólnie trochę czasu minęło. Ej, bo to mi się zrobiło trochę czerwone. Nie wiem, czy to tak powinno być. Może moje włosy tak troszeczkę dziwnie wyglądają, ale przed chwilą je wysuszyłam. Więc... <laughs> Więc tak. Zmontowałam jeszcze dla Was vloga ze Sylwestra. Jak to oglądacie, no to już wleciał. A jak jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie zapraszam do nadrobienia. Dzisiaj już kończę nagrywanie, bo jest już dosyć późno i się zbieram do spania. Więc do juterka, jutro się odezwę. Dzień dobry. Mój outfit. Oczywiście dresy. I taka bluzeczka luźna włosów. No, to są moje naturalne takie loczki. <laughs> Fale bardziej, o fale. Tak, to są moje takie naturalne włosy. Nic z nimi nie robiłam, nie kręciłam ani nic. Po prostu wstałam i wyczesałam. Jedynie jest fajne, że słońce dzisiaj wychodzi. No. To mnie jedynie ratuje <laughs> przy życiu. W ogóle ja jeszcze mam dzisiaj korepetycję, moi drodzy. Z matmy. Bo mam sprawdzian za tydzień.
Nie wiem, nie chce mi się, ale... No ale trzeba, co nie? Sama bym nie ogarnęła tego sprawdzianu, więc no w ogóle z matmą mam problemy, <laughs> więc no z matmą działam. Hejo, witam się z wami już troszeczkę później. Ja ogarnęłam w ogóle, słuchajcie, mój pokój. Już nie jest taki świąteczny. Idę wam pokazać. Idę, idę, idę i zacznijmy od w ogóle zapalenia światła. Od razu pierwsze, co się rzuca w oczy, to nie ma laski cukrowej, ale yy, schowałam ją tutaj. Tutaj już tych dwóch świeczek choineczek, <laughs> jak zrymowałam, dwóch świeczek choineczek. Mm, są tylko te róże i nie wiem, czy pamiętacie, tu był jeszcze taki misiu, właśnie go schowałam yy, na ten okres świąteczny, bo nie miałam gdzie tych choinek i tu był jeszcze bałwanik, co nie? No ale on mi się potłukł ostatnio i musiałam go wyrzucić. Nic się nie dało odratować, więc tutaj na mojej półeczce są te dwie sztuczne róże z Lego. Są w takim wazoniku, nie wiem, tak bardzo mi się to podoba, naprawdę. Tak są na środku. Z misia bym wyjęła i bym go właśnie tutaj postawiła na tą półeczkę, tak jak był wcześniej. Kolejna rzecz, no to nie ma tutaj już tego naszego e, reniferka i tej świeczki reniferka. Nie ma. Najbardziej widać po biurku, że jest tak pusto, nie ma właśnie tej choineczki drewnianej. Em, nie ma tego lampionu. Świeczki od Twinkle e, schowałam tutaj na samą górę mm, o, w mojej szafie. To, to Multi-Wine i Christmas Mint Candy Cane. To Multi-Wine e, nie paliłam ani razu. Nie wiem, jakoś tak jeszcze nie. Jeszcze nie ten czas. Myślę, że za rok będziemy odpalać tą świeczkę. I już jest tak jak wcześniej, tak pięknie. Dziś z moją ręką nie jest za ciekawie i mam tak straszną, suchą skórę. Krew mi tutaj leciała. Mam, no, zmasakrowane. Naprawdę. Nie będę pokazywać, bo może są to takie właśnie wrażliwe osoby i no wiadomo, nie chciałyby na to patrzeć, więc nie pokazuję. Natomiast no nie wygląda to za ciekawie i no w ogóle szczypie właśnie tak mnie bardzo.
Ale jak szczypie, to chyba oznacza, że, że działa, co nie? <laughs> Tak to się jakoś mówiło. Będziemy zdejmować jeszcze te nasze grincze z choinki, w ogóle całą choinkę. Mm. I <laughs> już będziemy wszystkie dekoracje świąteczne zdejmować i <laughs> pakować już do piwnicy. Tak samo jak właśnie tutaj ta choineczka. Obrazy niech może jeszcze <laughs> będą chwilę z nami. Dobry. Chciałaś się pokazać? No. <laughs> Chciałaś się pokazać na vlogu, tak? Ty jesteś taka piękna, słodziutka i taka śmieszna jesteś, wiesz? Nie? Jednak nie. Kiwasz główką, że nie. Mam korepetycję. Um, właściwie to za pięć minut. Ale chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz przed korepetycjami. Zauważyliście, że jest inny układ <laughs> znowu w moim pokoju. Jest taki, jaki był. Ale właśnie wleciał e, odcinek na mój kanał ze Sylwestra. W ogóle zrobiłam przemeblowania, wróciłam do tego samego układu. Już wam mówię, było mi po prostu dziwnie. Nie mogłam się po prostu jakby przyzwyczaić do tego układu. I ja mówię, nie, no ja, ja po prostu dłużej nie wytrzymam. Kuki! Jesteś na YouTubie. To Kuki tutaj bardzo nerwowa jest. Koko, proszę się pokazać. Czy ty jesteś takim agresywnym pieskiem? Czy ona wygląda na takiego pieska? Powiedzcie sami. Co? Ojejku. Patrzcie, jaka to jest słodka taka kuleczka. Nie? No taki agresywny piesek. Agresywny piesek. No bardzo. Więc tak, no po prostu nie mogłam się przyzwyczaić do tego układu. Najlepiej mi jest właśnie tak, jak mam teraz. No i to jest w ogóle mój układ taki, jaki miałam od samego początku, jak właśnie zrobiłam jakby taki no remont pokoju, bo mój pokój kiedyś wyglądał totalnie inaczej. Ja miałam różowe ściany, jak no, taka dziewczynka byłam. No i później jak już yy, byłam no, nastolatką, no to rodzice mi zrobili taki no już doroślejszy pokój. Mm.
I to jest taki, powiedzmy, standardowy układ. Bardzo, to moja obiado kolacja. No, skończyłam grać w Simsy. Powiem wam, że ostatnio mam taką zajawę na te Simsy. Dosłownie, no, gram tak sobie wieczorami. W sensie nie codziennie, yy, ale zdarzy się. Się, kto jeszcze gra w Simsy? <laughs> I ja tak. Mam taką chęć napuścić sobie wody i wrzucić sobie tą taką dużą e, kulę do kąpieli, co dostałam właśnie od Gwiazdora. Za chwilę to robię, napuszczam wodę i idę się wychillować chwilę w wannie. E, ogarnąć właśnie już tak do spanka, bo trzeba rano wstać. Trzeba rano wstać na pociąg i jutro jadę do mojego chłopaka. Cieszę się, bo no dla mnie mój chłopak to jest taki jedyny przyjaciel prawdziwy. Naprawdę to <laughs> miłość mojego życia. Właśnie zawsze chciałam taki związek, gdzie mój chłopak jest dla mnie moim najlepszym przyjacielem i mogę mu się zwierzyć z wszystkiego. Wiem, że mnie zawsze wysłucha, lojalny wobec mnie i po prostu jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie. Po prostu jak ja to mówię, to mi się <laughs> uśmiech sam po prostu pojawia, naprawdę. To nie jest w ogóle nic udawane i no, życzę każdemu, żeby znalazł takie szczęście, taką miłość, bo zasługujemy na to. No jak możecie zauważyć, jestem już umyta, ubrana w moją piżamkę. Zastanawiam się, czy jeszcze nie pograć chwilę może w Simsy dzisiaj. Zobaczymy. Już muszę y, trochę zmontować tego vloga. No, najważniejsze oczywiście jest vlog. Mam do was vloga i już jestem tak wykończona, że szok. Zasypiam dosłownie, tego odleciała. No ale odkładam już tutaj telefon, okulary i e, lecę spać. Jeszcze może coś jutro wam nagram. Zobaczymy. Pa.
Wyszłam już, ale naprawdę muszę iść szybko, bo jest ósma dwadzieścia pięć, a mój pociąg odjeżdża ósma czterdzieści. Więc streszczam się, jak możecie zobaczyć, zrobiłam sobie dzisiaj kreski. I w sumie to jedyny dodatek dzisiaj w moim makijażu. No i włosy nic z nim nie robiłam, moje naturalne. Więc idę na szybciocha. Jak możecie słyszeć, <laughs> jestem tak zmachana, ale idę. Zobaczcie, ile śniegu. <laughs> Mnóstwo go jest. O i zobaczcie, jakie piękne słońce. Tam wychodzi. Ładne. Dojechałam, moi drodzy, więc już chcę się z wami pożegnać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczkach w górę oraz o subskrypcji, aby być na bieżąco. Buziaczki, do następnych odcinków.